Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku zagram sobie z powrotem w GTA 5 LSPDFR. Jest to chyba już piąty odcinek z tej serii i ogólnie przepraszam was za to, że trochę nie było tych filmów, ale byłem zajęty nagrywaniem Perico. Jeżeli nie wiecie, to możecie sobie obejrzeć ten film na moim kanale, tutaj jest. Lub podam wam teraz tutaj w karcie, jeżeli jesteście zainteresowani takimi poradnikami. No ale dobra, ja nie przedłużam, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami oraz poradnikami. No i dobra, bez tego przedłużania lecimy z następnym odcinkiem. Dzisiaj już jest to ostatni dzień tutaj w tym hotelu, bo przeprowadzamy się dokładnie do tego apartamentu. Jest to na zachodnim Vinewood, tutaj blisko plazy zresztą na komisariat mamy tutaj bardzo bliską drogę, więc nie <laughs> będzie, że się spóźnimy albo coś, więc dobra, ja wsiadam w auto, pakuję rzeczy i się przeprowadzamy tam. A spotkanie o 12, więc zdążymy przez te 2 godziny i zaraz się widzimy już, no będziemy jechać zaraz. Dobra, wszystko co miałem spakować już spakowane, więc dobra, ja już wsiadam do samochodu i jedziemy do naszego nowego domu. Zaznaczę sobie tylko punkt, gdzie mamy dokładnie jechać. To jest tutaj, ok. Więc dobra, już bagażnik zamknę, bo nie będę tak jechał przecież. I wyłączę radio, bo YouTube ściąga filmy za prawa autorskie, więc wolę wyłączyć tutaj to radio, a nie mieć ochrzanu od YouTube'a. Więc dobra, Vehicles Options, zamknę ten bagażnik tylko, jedziemy dalej. Więc pożegnajmy ten hotel, bo już tutaj nie wrócimy. To są ostatnie chwile, kiedy widzieliśmy hotel na oczy. No może jeszcze tutaj kiedyś przyjedziemy odwiedzić znajomego, ale dobra. Jak na razie jedziemy do naszego nowego domu. No już prawie jesteśmy w naszym hotelu. Tutaj będziemy skręcać. Dosłownie tutaj za rogiem jest nasz dom. A ten na czerwonym pojechał. Wariat. Nie jestem na służbie, bym go zatrzymał teraz, ale wiecie, nie mogę łamać przepisów i ja, jeżdżąc na czerwonym za wariatem.
Dopiero jakbym był na służbie, to bym mógł go zatrzymać do kontroli. Ale dobra. To jest tutaj. Tylko gdzie tu zaparkować? O, tutaj jest jakiś parking, więc tutaj zaparkujemy. Nie wiem, to płatny parking? Chyba nie. Nie wiem, czy to płatny, <laughs> czy nie, ale dobra. Jeżeli miałbym zapłacić, to bym zapłacił już. No co te ludzie, jak oni chodzą? Już ja dobrze wjeżdżałem. Dziwnie tutaj się <laughs> zachowują te ludzie, ale dobra. O, tutaj zaparkuję elegancko nasz samochód i pójdę do tego nowego domu. Nasz numer domu 605, muszę zapamiętać jakby coś. Dobra, tutaj jest nasze wejście, więc wchodzimy do naszego nowego apartamentu. No, jesteśmy w środku. Tu jakieś obrazki. Tu jest nasz pokój. No. Tutaj jeszcze goście nie posprzątali tych ciuchów, ale niedługo to powinni sprzątnąć. Tu mamy prysznic. No skromna łazieneczka, wystarczy nam jak na jedną osobę mieszkać. No tutaj fajny salonik. Przytulny. Tutaj mamy kuchnię. Radio nawet. No spoko dom. Dobra, więc ja jadę na służbę już. 13 jest, kurde. Zrobimy szybkiego parkura. Jesteśmy strasznie spóźnieni. Dobra. Jesteśmy na naszym komisariacie. Jeszcze tylko szybko się przebiorę. Pojedziemy na patrol. No więc dobra. Dzisiaj już nam dali Forda Taurusa. To jest Ford Taurus. No i jedziemy tym naszym samochodem na patrol. Więc dobra. Może dzisiaj pojedziemy w stronę tutaj domu Lestera. On mieszkał, czekajcie, gdzie on mieszkał? Lester. O, tutaj mieszkał. To jest jego, dokładnie, to jest jego dom. Albo nie, to chyba niżej on miał. To jest chyba jego dom. Dobra. Popatrolujemy sobie tutaj te okolice. El Burro Heights. Więc dobra. Jedziemy na patrol. Zobaczymy, co tam dzisiaj nas na mieście czeka. Włączę jeszcze tylko radio policyjne, żeby nam misje przychodziły i jest gitara. Dobra. Przy komisariacie to nic się zbytnio nie dzieje, bo no wiadomo, ludzie się boją przy komisariacie coś głupiego zrobić, bo będą złapani. Jakoś musimy zawrócić, tylko jakby to zawrócić? Może przez most pojedziemy, to będzie szybsza droga nawet. No to jest git nawet.
Jakie przyspieszenie ten nasz samochód ma. Będzie dobrze właśnie tym samochodem ganiać bandytów, jeżeli będą mieli jakieś super samochody. To ten samochód nam się przyda do takich misji. Dobra, popatrolujemy sobie tutaj. Właśnie coś się na mieście dzieje, przyjmujemy misję. To jest jakiś człowiek. Dobra. Niestety wywaliło GTA. Musiałem od nowa włączyć, więc dobra. My mieliśmy jechać w stronę domu Lestera tutaj. Więc dobra, jedziemy. Znowu jest 12, no bo musiałem GTA przełączyć. Z tego komisariatu wyjechaliśmy w prawo. Rozwaliłem samochód. Dzisiaj widzę GTA coś nie służy za bardzo, ale dobra. Samochód został naprawiony. Całe szczęście, że nie było to jakieś wielkie rozwalenie tego samochodu. Nie było takich wysokich kosztów tej naprawy, więc można dalej jechać. Poza tym Ameryka jest bogata, więc ich stać na takie drobne naprawy, więc to jest dla nich jak kupienie, nie wiem, co tam można było kupić za tanio, jakieś gumy za złotówkę. Dobra, to jedziemy tam do tego domu Lestera, zobaczymy, co tam się dzieje. Kradzież przyczepy. Przyjąłem. Ktoś ukradł przyczepę obok komisariatu policji na Rancho Davis, co ten Inconated BLWD, więc tam szybko się udajemy. Mamy prawo na załączenie sygnałów, więc szybko tam jedziemy, bo ktoś ukradł przyczepę jakąś. Bardzo dobry ten samochód. Szybki, więc każdego dopadnie taki samochód. No, coś naprawdę nie służy to GTA. I zacina teraz, nie wiem, czy widać u was to. Zacięło mi GTA, o dobra, już działa. No, kradzież.
Tankera przy komisariacie policji, po prostu brawo.
Yoga's for chavalas. I'd rather hit the weights any day.
On gdzieś tam z drugiej strony biegnie. <laughs> Nawet wsparcia nie muszę wzywać, bo to jest komisariat. Dobra. Zagrodzę mu drogę. Wysiadka, partnerze. Stój. Sprytny ten bandyta. Dobra, wychodźcie z tego komisariatu, bo tu jest bandyta pod waszymi oknami. O, tam już ktoś mu zagrodził drogę bardzo prawidłowo. Na glebę.
Copy, dispatch. Adam 4 en route.
Radiowóz już przyjechał.
You're going down!
Stój. Dobra. Kurde, znowu ucieka.
Surrender, asshole!
Stój.
You're surrounded!
Stój. Rozegram to inaczej. Na piąchy. Tyle ucieka już od komisariatu, ja już nawet nie wiem, gdzie samochód zostawiłem.
Man, you don't see that shit every
Ci policjanci to jacyś niezdary tutaj. Kręci się tym radiowozem. Tutaj policjantów przewraca. Łamagi jakieś zatrudnili do tego Los Santos. A ja muszę ganiać za nich każdego. Stój.
D, hands in the air now!
Na glebę. Już, leżysz.
LSPD! Freeze!
Jesteś aresztowany za kradzież tankera. Łapy do tyłu.
It's over! That shook me up.
Na glebę. Nie wstajesz.
Dipshit! You little dick.
Dlaczego nie mogę aresztować? Znowu coś się z GTA dzieje chyba. A dobra, działa już.
Balls.
Jest pan zatrzymany. No i jedziemy na komendę. Bardzo blisko pan ma na komendę, więc zapraszamy. Dobra, doszłym cudem tutaj z nim. Wsadzamy go do samochodu. Zresztą nawet na piechoty byśmy go mogli.
Hey, let's meet up next week.
Ale tak nie można.
Damn fool drivers.
Nie będę cię przeszukiwał. Na komisariacie już cię przeszukają tak blisko, że się to nie opłaca mi po prostu.
Hey, slow person! Can we get moving, please?
Nie zostawiaj mi drzwi, co ty?
I can't believe it!
Hello, what you want now?
Wsiadasz.
Fuck it!
Ty też wsiadaj, co jest? Nie przyglądaj się na ten radiowóz. To, że poobijany, to się naprawi. Dobra, światła mogę wyłączyć.
I don't care if you're my sister.
I tutaj wjedziemy, odtransportujemy tego więźnia. Po prostu rekord pobił w ucieczkach ten gościu. Po prostu będzie zapisany na listę rekordów Guinnessa za najkrótszą ucieczkę przed policją. Ale dobra, jedziemy teraz dalej. Dalej w te tereny Lestera. Tu gdzie mieszka. O, tutaj też sporo rzeczy się dzieje. Zresztą jak w całym Los Angeles. Dobra, ten obity bok już nie będę go naprawiał, nie opłaca się, tylko zarysowanie niewielkie, więc nie powinno przeszkadzać. A taki lakierek to tam anioł się zrobi. Jakiś wypadek właśnie teraz szybko się udaje. Mamy zaznaczonego na mapie, znaczy ten punkt na mapie w pobliżu tutaj tych doków. Więc szybko tam się udaje, jakiś wypadek jest podobno. Trzeba pomóc ludziom. To chyba tutaj ktoś się błąka. Jeżeli chodzi o tą sprawę z tym morderstwem na tamie wodnej, to FBI cały czas szuka sprawcy. Ale dobra, idziemy tutaj do tego wypadku. Ktoś chyba utknął tam. Tam ktoś się wtedy błąkał, nie wiem w ogóle kto, ale dobra. Ktoś utknął tam w tym baniaku, ja nie wiem, to chyba straż pożarną będzie trzeba wezwać, bo ja to nie wyciągnę. To jest jakiś w ogóle, co to jest takiego? Wodociąg, wodociągów coś. Więc dobra, wezwiemy straż pożarną, żeby pomogli nam wydostać tą osobę ze środka.
We've got officers requesting fire department in Cypress Flat.
Oby żyła.
Respond code 3.
A ty schodzisz i wchodzisz, co ty odwalasz? Ja nie wiem, co tu się dzieje z tym GTA ostatnio, ale dobra. <laughs> Zobaczcie. Ja nie wiem, co tu się dzieje w ogóle z tym GTA. On teraz tam szuka coś. Czego on tam szuka? Dobra, poczekamy na tą straż pożarną. Uważaj. Zjeżdżam z drabiny.
That ain't real!
No mówiłem, uważaj. Dobra, straż już jedzie. Oni gdzieś tam są. Słyszę syreny.
Będą musieli wyciągnąć poszkodowanego ze środka. Tutaj nic nie widzę. Straż już jest blisko. Wszystkie służby ratunkowe już przyjechały tutaj na miejsce zdarzenia. Strażacy wywiercają dziurę w tym baniaku. Będziemy wyciągać tego poszkodowanego. Jak widzicie, na dole już karetka przyjechała, medycy już są tutaj z nami na górze, a nasz partner gdzieś zaginął. On tam siedzi i coś szuka. A bo tam są jakieś ślady, widzicie? Ciekawe, co tu się wydarzyło w ogóle. Dobra, wy tutaj to rozwiercajcie. Ja będę musiał tutaj wszystko spisać, co tu się w ogóle wydarzyło. No, strażacy wciągnęli już ciało. No niestety ten człowiek się utopił w tym baniaku. To było wypełnione jakimś płynem dziwnym, co spowodowało szybką śmierć. No niestety nie mamy dowodów, co się tu stało. Oddamy próbki do FBI i zbadają, co się tutaj dokładnie zdarzyło. Więc dobra, my wracamy tam na dół. Zaraz helikopter powinien przylecieć, wziąć tego biedaka. Bo ja tutaj to już nic nie wymyślę. Gdzie jest mój partner? I co tak, siedzisz tutaj, już godzinę tu siedzisz. Oni nawet zdążyli rozwiercić tą dziurę tam, wyjąć ciało, a ty siedzisz i się przyglądasz piaskowi. Tutaj nic nie ma, człowieku, co ty? Czegoś się napaliłeś <laughs> chyba. Dobra, więc wracamy na komendę. Przekazać wszystkie informacje z dnia. No i pewnie będziemy się widzieć jutro na kolejnym, znaczy na kolejnej służbie. My tutaj już ich zostawiamy, nie będziemy im potrzebni. O! Dobra. Wyjechałem, więc wracamy tam na komisariat. Jeszcze trochę się tu przejechałem w te okolice.
Me alegro mucho oír eso.
Nie mam tutaj podejrzanych typków.
Pronto tendré suficiente dinero para regresar y cuidar.
Wolę ich tutaj przeszukać. Sprawdzić, czy nie są podejrzani, czy w ogóle nie są poszukiwani przez naszą policję.
Sí, los niños están bien. La también.
Dzień dobry.
Por supuesto, sigue siendo.
Police!
Poproszę dokumenty.
Let's see some hands up!
Pierwszego tego w czapce weźmiemy. Dokumenty. Poproszę dokumenty.
Give up.
Dobra, ja go sobie tutaj w bazie danych przeszukam.
Michael Haze. Nie wiem, jak się czyta to nazwisko. Dobra, tutaj wszystko w porządku. Nie będę ciebie przeszukiwał. Ciebie zwalniam, możesz sobie iść. Teraz ciebie przeszukam. Znaczy dokumenta nie przeszukam. No, dokumenty. Zaraz go sprawdzę w bazie danych.
Don't you have somewhere to be?
¡Qué tecnología! Puedo ver tetas cuando quiera.
Jones Wingwild jakiś. Nie wiem, jak się czyta no, to nazwisko. Dobra, tutaj też nic nie ma specjalnego, więc możecie już robić, co tam chcecie.
Claro.
Jesteście wolni. Dobra, to wracamy na komisariat. Tam już ich nie pilnuj, wszystko jest w porządku. Chodź do radiowozu. Gdzie przez barierki? Oj, chyba do akademii musisz wrócić. A co tu się stało?
Damn!
Nie wiem co, ale
Watch it!
nieważne, dobra, jedziemy na komisariat. No i więc dobra, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja pójdę się przebrać w swoje cywilne ciuchy, pójdę do domu spać. Jutro znowu kolejny ciężki dzień w naszej pracy. Zobaczymy, co nam jutro dzień przyniesie, jakie zadania. Dobra, ciebie już mogę zwolnić, możesz iść też do domu. Jak to się zwalniało w tym? Chyba coś skrypty mi nie działają w tym GTA, coś dzisiaj to GTA mi nie odpowiada, ale dobra. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek, jeżeli się wam takie filmy podobają. No i widzimy się w kolejnych odcinkach, więc do zobaczenia. No i cześć.